Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że posługujesz się nami, że jesteśmy Twoimi narzędziami, że możemy brać udział w posłudze miłosierdzia, głosząc Jezusa, radując serce naszego Ojca Niebieskiego przez to, że czynimy to z żarliwą miłością i pokorą. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy wierzyli we wszystkie słowa, które wypowiedział Jezus. Abyśmy wierzyli w nie tak jak Maryja. Szala Maria, Maria, weso, malavecha, szala mechenol, hamalchalecha, lachalachalaj, aliaso lekerios.
I znowu mamy e, świętego Pawła w liturgii Słowa. Jest ukazany przez Kościół jako wzór do naśladowania. Niezwykły człowiek, który e, był gorliwy w zwalczaniu chrześcijan, ale jeszcze żarliwszy w głoszeniu Jezusa, e, w rozpowszechnianiu chrześcijaństwa gdziekolwiek był. Można powiedzieć, taka niespokojna dusza. Taki człowiek, który nie potrafił siedzieć w jednym miejscu, ciągle był w ruchu. A właściwie Duch Święty ciągle prowadził go do nowych miejsc, do nowych ludzi. Święty Paweł w, w pewnym momencie swojej posługi został uwięziony. Żydzi nienawidzili go, przynajmniej tak zwana świta, elita żydowska. Zebrano więc Sanhedryn, aby go osądzić. Postawili więc Pawła w centrum. Paweł wykorzystał sytuację, że może bronić się, może mówić. Był inteligentny, wiedział, bo był faryzeuszem, że jedna część Sanhedrynu jest, składa się i jest właśnie z saduceuszów, którzy byli to ludzie, którzy z jednej strony wierzyli, że Bóg jest, ale nie wierzyli, że jest anioł, że jest dusza, że, jest martw- że będzie zmartwychwstanie ciał. Więc można powiedzieć, że byli to trochę częściowo też tacy materialiści, ateiści w tym sensie. Zaprzeczali sobie. I była też część faryzeuszy, czyli bardziej takich bogobojnych, którzy znali świetnie Pismo Święte, pościli, głosili Słowo Boże na podstawie ksiąg Starego Testamentu. Więc ci byli pobożni, tamci byli bardziej politykami. Święty Paweł był tego świadomy, więc wykorzystał to, można tak powiedzieć, tak w związku ze swoją osobą, po prostu ich poróżnił, skłócił ich. Powiedział: jestem faryzeuszem, bracia, synem faryzeuszów, a stoję przed sądem za to, że spodziewam się zmartwychwstania umarłych. I włożył kij w mrowisko.
No bo rzeczywiście, wiadomo, jako chrześcijanin, no to jako apostoł już nie był faryzeuszem. Chyba że w wymiarze duchowym faryzeusz to był wcześniej jeszcze, zanim stał się to synonim człowieka obłudnego, zakłamanego religijnie, to był to synonim człowieka właśnie prawego, bogobojnego, sprawiedliwego. Więc można powiedzieć, że duchowo faryzeuszem pozostał takim w tym sensie, że przyjął Jezusa Mesjasza i, i w tym sensie był dalej takim gorliwym faryzeuszem. Ale nie był już właśnie faryzeuszem według Żydów, według Starego Testamentu, według tego stronnictwa, ale wykorzystał to, że znał tych ludzi i no wiadomo, to była kolejna okazja też dla faryzeuszy, żeby zamanifestować to, że oni mają rację, że saduceusze się mylą, że są naprawdę jako Żydzi też nie do końca wierni nauce Mojżesza. No i rzecz, zaczęli wojowniczo wykrzykiwać, że ten człowiek jest sprawiedliwy, nic w nim nie znajdujemy w tym człowieku, bo przecież rzeczywiście może duch albo anioł do niego mówił, jest to możliwe, przecież Duch Boży mówił do wielu świętych, proroków, do Mojżesza przede wszystkim, do Eliasza, do Elizeusza, Samuela, do Dawida. Więc czemu nie? Więc powstała awantura, także już nie byli w stanie kontynuować, można powiedzieć, tego zeznania Pawła. No i można powiedzieć, że Paweł tutaj wyszedł obronną ręką. Na dodatek też miał poparcie trybuna rzymskiego, który nie chciał pozwolić, żeby saduceusze, którzy szczególnie się uwzięli na Pawła, żeby go gdzieś tam pobili, rozszarpali, więc przez żołnierzy uratował go, ochronił. A jeszcze w nocy e, ukazał mu się Pan odwagi. Trzeba, żebyś składał świadectwo w Rzymie o mnie, nie tylko w Jeruzalem. Tutaj złożyłeś o mnie świadectwo, ale trzeba, żeby świadczył w Rzymie, czyli w imperium świata, w centrum ówczesnego świata, wobec wszystkich władców Rzymu, szczególnie Cezara, wobec całego pogańskiego świata, aby świadczył, że ja jestem Panem, że ja jestem władcą Rzymu i całego świata i wszechświata. Więc tutaj Pan zachęca świętego Pawła do odwagi.
Bądź wojownikiem, bądź moim rycerzem, bądź tym, który nie boi się trudności ze względu na mnie, na moją Ewangelię. Dlatego Chrystus te słowa też mówi również też i do ciebie, i do mnie, żebyśmy byli odważni, żebyśmy świadczyli o naszym Panu. I wiedząc, że właśnie, że będą też tacy, którzy będą nam pomagać, będą nas wspierać, będą nam naprawdę szczerze życzyć dobrze, nawet jeżeli nie będą to ludzie szczególnie pobożni, albo nawet nie będą wierzącymi. E, oprócz takich, którzy będą nam może czasem szczerze dokuczać, przeszkadzać, e, złorzeczyć, prześladować. Mamy za wszystkich się modlić, za przyjaciół, dobrodziejów i za nieprzyjaciół. Troszczyć się o dobre relacje z tymi, którzy nas miłują, a przebaczać i znosić tych, którzy nam źle życzą. I Ewangelia naszego Pana, ostatnie słowa, które wypowiedział przed swoją męką. Wczoraj prosił Chrystus za szczególnie swoimi apostołami, uczniami, którzy byli najbliżsi Jemu, ale także tutaj Chrystus kontynuuje, mając oczy zwrócone ku niebu, ku Ojcu, żeby też Ojciec zatroszczył się, niebieski, święty, sprawiedliwy, też o tych, którzy dzięki apostołom będą wierzyć w Niego. Żeby Ojciec zjednoczył tych wszystkich ludzi poprzez Słowo Boże, które będą głosili Jego umiłowani uczniowie, z sobą, a przez Jezusa z Nim, z Ojcem. A przez tą jedność świat jeszcze bardziej uwierzy, że Ty mnie posłałeś. Ta jedność z Ojcem, z Jezusem w Duchu Świętym i między sobą. Ta jedność, która jest bardzo trudna, bo po takich wydarzeniach jak grzech pierworodny, takich też jak wieża Babel, która jest znakiem rozbicia ludzkości i poszczególnych ludzi, mamy do czynienia również w tym czasie, chociaż już się to trochę uspokoiło, z takim rozbiciem w sercach ludzi i między ludźmi, a nawet w Kościele. E, dlatego ta jedność jest tak ważna, duchowa, ale także widzialna. Jedność, która nie jest wymuszona, nie jest sztuczna, nie jest udawana, ale jest od Ojca, która przekonuje świat. Łatwiej jest głosić dobrą nowinę o miłości, miłosierdziu Jezusa, kiedy jesteśmy jedno z braćmi, siostrami. Chociaż właśnie ta jedność jest trudna do do tego, żeby ona powstała, ale jest możliwa. Wiemy, że nawet ludzie tak zwani niesprawiedliwi, źli, nienawidzący Kościół, nienawidzący chrześcijaństwo, a nawet Boga, potrafią się zjednoczyć w tym celu, żeby niszczyć, żeby prześladować. To ile, o ileż bardziej my powinniśmy być jedno. I tutaj też Ojciec mówi Jezus, że Ojciec Niebieski umiłował ich tak samo, jak umiłował Jezusa. Czyli jesteśmy tak wspaniałą, cudowną miłością kochani przez Ojca, jak Jezus. Wcale nie gorszą, nie miłością trzeciej, czwartej klasy, tylko miłość e, najwyższa, najpiękniejsza, odwieczna, nieskończona, którą jest miłowany Jezus, tak samo my jesteśmy miłowani. Że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Naprawdę, kiedy słyszy się takie słowa, to nasze serce powinny z radości wręcz wyskoczyć nam z klatki piersiowej. Jesteśmy tak umiłowani. Nie jesteśmy potępieni, nie jesteśmy wzgardzeni. Nie jest tak, że Bóg się na nas gniewa i tylko czeka, żeby nam gdzieś tutaj, tak nieładnie mówiąc, uderzyć w nas, dołożyć. Nie, nie ma czegoś takiego u Ojca, w sercu Ojca. Oczywiście Bóg jest sędzią sprawiedliwym, za dobre wynagradza, za złe karze, ale nawet to, że karze, to jest to zawsze e, związane z miłością, miłosierdziem Ojca. I tutaj Jezus też mówi, że pragnie, aby ci, którzy przez Słowo Boże apostołów uwierzą w Niego, których zjednoczy Ojciec ze sobą, żeby widzieli chwałę Jezusa, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Aby byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Ci, których mi dałeś. Niesamowite słowa, kolejne. Ja i tak trochę powtarzam właściwie, no bo to, co mówił Pan Jezus, to jest homilia najlepsza, najdoskonalsza. A to, co ja robię, to jest takie nieudolne, nieudolna próba skomentowania tych słów naszego Pana, a z drugiej strony właściwie nie ma co komentować, bo to jest takie, takie mocne, takie gorące, piękne, wynik, wychodzące z serca Jezusa. Ale żeby jeszcze właśnie to trochę powtórzyć i pokazać, że, że trzeba się na tym zatrzymać, że trzeba tym słowem Pana żyć. Ojcze Sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał. Ja Ciebie poznałem i ci, którzy są ze mną, poznali, że Ty mnie posłałeś.
I takie jeszcze pragnienie Jezusa, że będę objawiał, e, Ojcze, Twoje imię. Nadal będę to czynił. Objawiłem im Twoje imię, nadal będę objawiał. Czyli nieustannie będzie Jezus objawiał nam Ojca e, przez to, że głosiciele Jego będą to czynić właśnie w Jego imię, w imię Jezusa. Będzie ujawniał kolejnym pokoleniom i ludziom chwałę Ojca, imię Ojca i miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, aby w nich była i ja w nich. Niech ta miłość, Panie, którą umiłował Cię Ojciec, będzie w nas, a Ty przez tą miłość bądź w nas, a my w Tobie, w Twojej miłości, w miłości Ojca. I chcemy, żeby świat poznał, że tak jest, że Ojciec jest sprawiedliwy i święty, że Ty Go znasz i że Ty nam pomagasz Go poznać. Niech świat o tym się dowie.